To jest część trzecia. Nie wiem, czy coś nagrywa. Dobra, nagrywa. Tu mamy dwa pojemniki, dlatego że tu są dwa szczurki. W drugiej klatce mam jednego szczurka. I tamta klatka ma wymiary sto dwadzieścia na chyba pięćdziesiąt i wysokości nawet nie wiem ile ma, bo już nie pamiętam. Ta ma natomiast siedemdziesiąt ileś chyba na czterdzieści ileś? Nie wiem, nie mam pojęcia, nie powiem wam, ale no nie wiem, spróbuję się postarać na koniec filmiku powiedzieć. Yy, czy ta klatka jest opłacalna? Jest opłacalna. Powiedziałabym szczerze mówiąc, że opłaca się. Tylko z tym, że przyszedł mi połamany kołowrotek, ale to nic, bo mój, moje szczurki nie korzystają z kołowrotków. Przyszedł jeszcze taki domek plastikowy, na który Wam później pokażę. I miseczka. I teraz Wam pokażę środek. Dobra. A tu mam jeszcze takie kolby i są one z dobrej firmy, żeby nie było. Tutaj mamy domek. Tutaj mamy to. Tutaj pojnik. Chodź. Pojniki. Jedzonko, pięterko. Tutaj mamy ten hamaczek, zaraz wam pokażę dokładnie. Tutaj mamy dwa szczurki. Tutaj sobie zamkniemy i wam pokażę.